Cześć, melduje się Kobikowski. Do wczoraj myślałem, że dzisiaj recenzować będę Focke-Wulfa, ale dostawa towaru od Cobi diametralnie zmieniła moje plany. Przed Wami polski myśliwiec z okresu II wojny światowej, PZL P.11c. Model składałem skupiony i z należytą powagą. Była to prawdziwa uczta dla mojego polskiego serca. Każdy klocek z mieleckiej fabryki cichutko nucił Mazurka Dąbrowskiego. Ten myśliwiec był nowoczesny i wyróżniał się na plus tylko na początku lat 30. W momencie wybuchu wojny nie dorównywał już pod względem parametrów maszynom niemieckim. Natomiast w mojej opinii był najładniejszym samolotem myśliwskim kampanii wrześniowej 1939 roku. Zapraszam do recenzji. Rzut okiem na dołączoną figurkę pilota. Jest to jeden z naszych dzielnych pilotów. Owszem, maszyny może już nie były najnowocześniejsze, natomiast bez wątpienia pilotów mieliśmy pierwsza klasa, ekstra klasa po prostu ówczesnego lotnictwa. No widać to po tym, co oni zaczęli robić w momencie, kiedy dostali już w Wielkiej Brytanii podczas bitwy o Anglię nowoczesne maszyny. Wtedy pokazali swoją klasę. Natomiast tutaj nawet na tych słabszych maszynach podczas kampanii wrześniowej, no, mamy pewność, że wycisnęli z nich maksimum, wykorzystali na przykład ich, mówię tutaj o akurat P11, ich bardzo dobrą zwrotność. Stosowali też taką odpowiednie taktyki i odnotowali tym samym też sporo zwycięstw. Mówi się tutaj o stosunku zestrzeleń do strat własnych około 1 do 1, a więc no, myślę, że tutaj całkiem nieźle, biorąc pod uwagę warunki. Sama figurka pilota jest przyzwoita, fajna, natomiast mi się wydaje, że nie trafił mi się <laughs> najlepszy egzemplarz, jeżeli chodzi o nadruk na torsie, bo jest troszeczkę taki rozmazany. Natomiast no, pamiętajcie, że teraz patrzymy na niego w bardzo dużym powiększeniu i raczej nie będziemy się tak bardzo przyglądać temu zazwyczaj. Jest przyzwoicie, ale nawet na opakowaniu widzę, na opakowaniu zestawu widzę, że ten nadruk może być trochę ostrzejszy. Zwłaszcza możecie zwrócić uwagę na te takie sprzączki przy tych paskach, więc może się Wam trafić egzemplarz lepszy. No, natomiast to, co mi się bardzo podoba, na co nie zwróciłem uwagę wcześniej, to to, że na tych goglach, które są jakby zatknięte na tej pilotce, czapce pilotce, jest nadruk. Te szkiełka są jakby zadrukowane.
To jest bardzo fajny akcent, który mi się podoba. Natomiast oczywiście marzy mi się też, żeby może z czasem powstała jeszcze druga pilotka, jakby z goglami założonymi jakby na oczy, tak? I wtedy można by dodatkowo zrobić po prostu dziury tam w tych miejscach, gdzie są szkiełka, no żeby to tak fajnie wyglądało. Natomiast figurka jak najbardziej fajna, tam umieszczę ją sobie w myśliwcu, niech ładnie wygląda. W ten sposób nasza P11 wygląda po skompletowaniu zgodnie z instrukcją. No, proces budowania to była czysta przyjemność, niezakłócona przez żadne problemy techniczne ani jakościowe. Był jeden moment trudny, ja się nawet namęczyłem troszeczkę już zapinając te zastrzały pod skrzydłami. Zaraz to sobie obejrzymy. No, to jest taki trudniejszy moment. Mi się wydaje, że poradzicie sobie tak samo jak ja w końcu, żeby to dobrze wyglądało. I słuchajcie, to jest w ogóle takie charakterystyczne, bo ja pamiętam, ja sklejałem też kiedyś tam w historii taką P11 z plastiku w skali chyba 1 do 72, czyli dosyć taka malutka i też miałem zawsze problem z tymi zastrzałami podczas sklejania. Więc tak chyba po prostu musi być, wiecie, i w modelach plastikowych, i w modelach z klocków ten moment jest po prostu trudny, tak? Dobra, teraz obejrzymy ten model z każdej strony. Słuchajcie, na pierwszy rzut oka widać, że w ogóle no jest to przepiękne dzieło. Według mnie tutaj mam takie przemyślenia, że w ogóle obserwując całą tą serię, widzę, że ona została tak pomyślana całościowo, została przemyślana dogłębnie. To jak dobrano te elementy takie wyspecjalizowano, cały ich szereg został przecież zaprojektowany. Kapitalna robota tutaj przez COBI. Tutaj P11 według mnie wyróżnia się dodatkowo tym, że ma taki swój styl i smak. Słuchajcie, może tutaj, wiecie, właśnie tutaj działa ten dodatkowo ten wątek patriotyczny i patrzę przez, nie ma innej siły, tak? Na pewno patrzę trochę przez ten pryzmat. Możecie to sobie odfiltrować odpowiednio, możecie mieć swoje przemyślenia. Bardzo zachęcam Was do komentarzy tutaj. Ja uważam, że to jest chyba najładniejszy samolot w ogóle. Dobra, więc tak, słuchajcie, pierwsze co zwraca uwagę, to oczywiście godło 111 Eskadry Myśliwskiej.
Imienia Tadeusza Kościuszki oczywiście. To godło w ogóle ma swoją dosyć długą historię i ono chyba po raz pierwszy pojawiło się podczas wojny polsko-bolszewickiej 1920 i tam było dziedziczone, było tak, <clears throat> kultywowane i dziedziczone przez różne kolejne jednostki. W trakcie II wojny światowej była to właśnie 111 Eskadra Myśliwska. No a później było to kontynuowane przez 303 Dywizjon już Polski w Siłach Zbrojnych na Zachodzie, bitwa o Anglię i tak dalej. Słuchajcie, no i <clears throat> ważna sprawa, kolejna ważna sprawa, wszystkie oznaczenia to są nadruki, nie było naklejek w tym modelu. Tu się upewniam, że <clears throat> Cobi przyjęło taką linię w takim razie. Staje się jasne, że wszystkie oznaczenia, które dało się zmieścić na pojedynczym klocku, zostały nadrukowane. I w tym przypadku tak się udało, dlatego nie ma żadnych naklejek. W przypadku Spitfire'a ta polska szachownica według mnie i ten właśnie to godło też kościuszkowskie, to było z boku naklejką dlatego tylko, że było <clears throat> uznane za takie opcjonalne, bo na przykład tam Anglik mógłby sobie nie chcieć, to jest produkt eksportowy, mógłby sobie nie chcieć umieścić tego oznaczenia, więc tam to była naklejka tylko dlatego, że to było opcjonalne. A tak domyślam się, że wszystkie takie oznaczenia podstawowe, które się mieszczą na jednym klocku, będą nadrukowane i tak jest w tym przypadku. Ładny nadruk, nie ma tu się do czego przyczepić. Jeszcze sobie zobaczmy tutaj. Nasza polska szachownica i tutaj oznaczenie Polskich Zakładów Lotniczych PZL. Tu w ogóle z tą polską szachownicą jest ciekawa sprawa, ponieważ w tamtym okresie, podczas II wojny światowej, była ona malowana dokładnie tak, jak teraz widzicie tutaj właśnie na tym stateczniku, czyli jakby ten pierwszy duży kwadrat, czyli w lewym górnym rogu był czerwony, a dalej oczywiście naprzemiennie. To zostało później zmienione. Słuchajcie, to jest w ogóle osobna jakaś tam, można by chyba osobną książkę na to napisać, ale tak w skrócie chyba chodziło o to, że było to trochę niezgodne z zasadami heraldyki i jakby no jest to odwzorowanie polskiej flagi, czyli tym pierwszym kolorem, czytając flagę od góry, jest biały, a tutaj z kolei jakby czytając ten znak od właśnie z lewej, no tak jak czytamy, nie? Też pismo jest czerwony, więc to było źle i zostało to zmienione, tak, że obecnie ten biały jest jako pierwszy, tak? I tutaj został wykonany mały błąd, ponieważ właśnie tutaj, zobaczcie, ta szachownica została nadrukowana tak jakby w sposób nowoczesny, a ta w sposób taki drugowojenny, nazwijmy to. I to jest jakby błąd, tak, na druku i to jest nawet na pudełku widać, że powinno być inaczej, więc tutaj ktoś może nie zwrócił na to uwagi w fabryce, natomiast się nie będę czepiać, bo to w ogóle dosyć trudno zauważyć i tylko takie już naprawdę maniaki takie szczegóły dostrzegają. Słuchajcie, w ogóle tak, przód w ogóle świetnie to wygląda. Tutaj jest taki jeden w ogóle ogólnosystemowy detal, na który chciałbym zwrócić uwagę, że mamy po raz pierwszy nowy brązowy kolor od COBI. Zobaczcie, śliczny brąz, śliczny brąz i w ogóle chciałbym tutaj no, pochwalić COBI i zachęcić też COBI, żeby ten brąz po prostu teraz jak najczęściej stosowali do wielu innych elementów w tym modelu, co jest absolutnie zgodne historycznie, jest śmigło z dwoma łopatami. COBI na potrzeby tej serii wprowadziło śmigła 2, 3 i 4 łopatowe. Na razie widzieliśmy z trzema i z dwoma łopatami. No i teraz pierwszy raz widzimy tutaj klocek. Zobaczcie, jest taki specjalistyczny klocek z silnikiem gwiazdowym, widoczny tutaj tak tam, wiecie, pod tą osłoną piasty śmigła. Wygląda to przepięknie. No i śmigło też ma fajne luzy i też pięknie się kręci. Jak ktoś chce sobie podmuchać lub zakręcić paluszkiem, to ono będzie się na pewno bardzo ładnie tutaj kręcić. <clears throat> Zawieszenie, podwozie klasyczne, stałe, na takiej goleni składającej się z dwóch prętów. Fajne te duże, nowe opony. One w wydaniu zielonym były, widzieliśmy już je w Patonie. Dobrze mówię? W Patonie, tak? No i tu widać te zastrzały, tak? To może powiem chwilkę o skrzydle Puławskiego. Zobaczcie, to było takie bardzo charakterystycznie ukształtowane skrzydło. Wariant górnopłatu, tak ukształtowany, żeby zapewnić jak najlepszą widoczność pilotowi, co było szczególnie ważne w przypadku maszyn myśliwskich, żeby mieć jak najlepszą widoczność. Generalnie chodziło o to, żeby podnieść to trochę skrzydło, żeby ono znajdowało się na wysokości mniej więcej właśnie wzroku pilota, a więc de facto w tym momencie ma najmniejszą, że tak powiem, z jego perspektywy, najmniejsza powierzchnia jest przysłonięta z jego pola widzenia. Tak? W dół, aha, i tu jeszcze miał takie właśnie miał podcięcia jeszcze, przewężenia.
I to powodowało, że miał bardzo dobrą widoczność prawie w każdym kierunku. No ale oczywiście to spowodowało, że musiały być zastosowane zastrzały, żeby wzmocnić konstrukcję skrzydła. Naprawdę świetnie ukształtowany kadłub. No to jest chyba, słuchajcie, taki naprawdę już jesteśmy blisko najlepszego rozwiązania, jeżeli chodzi o odwzorowanie bardzo trudnego kształtu, bo to był taki po prostu przewężająca się jakby przewężający się walec, tak, czyli stożek, taki bardzo wydłużony. No i tutaj zrobić to z klocków to niełatwa sprawa jest. Ja powiem, aha, i tutaj zobaczcie, jest taki ten klocek taki, który umożliwia, bo w tym zestawie oczywiście też budujemy piękną podstawkę, tutaj z nadrukowaną plakietką podpisującą nasz model PZL P.11c. Możemy sobie tutaj go założyć. Nie? Wtedy to bardzo ładnie nam tutaj będzie się prezentował na przykład na półeczce i tak dalej. Ale oczywiście model można prezentować też w postaci na kołach, że tak powiem. I wtedy można usunąć ten klocek, ja bym powiedział, ten klocek i tylko ewentualnie ten kwadracik tutaj jeden przyczepić. I w tym momencie kadłub wygląda jeszcze lepiej, tak? Bo właśnie tutaj zyskuje takie przewężenie i tak Wam radzę, tak? Jeżeli nie ma stać na podstawce, to wtedy w ten sposób. W ogóle tutaj mamy nowego rodzaju fajne elementy z tym takim lekkim zaobleniem, natomiast one nie są na podstawie 2x2, to znaczy są na podstawie 2x2, ale brakuje im jakby jest wycięcie po prostu na jeden stud, przez co one mogą odwrócone zachodzić na siebie i właśnie można tworzyć wtedy tego rodzaju powierzchnię. Tak, tu u góry też mamy taki nowy, fajny klocek z takim przewężeniem. Gdzieś to na pewno będzie można jeszcze użyć. Z tyłu, spójrzmy, mamy nie kółko, ale płozę ogonową oraz takie dwa małe, małe zastrzały tutaj pod skrzydłami na ogonie. Bardzo fajnie. Bardzo. I to słuchajcie, to są wszystko po prostu właśnie teraz tutaj już specjalnie do naszej PZL-ki ukształtowane elementy. Jeżeli chodzi o skrzydła, no to mamy tutaj dosyć taką skomplikowaną budowę na dwóch zawiasach. I no, zostało to zrobione naprawdę, naprawdę tak w przemyślany sposób, bo tu się fajnie opiera Ten skos się opiera tutaj na tej krawędzi, a jakby ten kąt już jest regulowany przez zastrzały, więc no to naprawdę jest fajnie zrobione. Tu mamy też właśnie te klocki takie z nowego, jasnego, szarego, które odpowiednio tutaj właśnie tak cieniują trochę tą konstrukcję, oczywiście wzmacniają ją. W tym miejscu mamy nawet trzy płytki, a więc już dosyć grubo. Natomiast faktycznie od dołu no one były malowane na jasno, tak, żeby na niebie wyglądały tak, żeby sylwetka była mniej trochę widoczna. Chociaż i tak ciężko ukryć samolot na niebie. Tu widzimy tak zasygnalizowany karabin maszynowy. Z tego co wiem, PZL-ka miała 4 karabiny maszynowe i zastanawiam się, jak to było, no nie doczytałem, gdzie one były umiejscowione. Czy to było tak, że miały po jednym na skrzydle, a tu być może jest w kadłubie były, no ale one musiałyby być wtedy zsynchronizowane oczywiście z pracą śmigła, tak, żeby strzelały tylko w momencie, kiedy śmigło jest <clears throat> w pozycji bezpiecznej. No bo tutaj są takie jakby zaślepki, no nie wiem, być może, nie jestem pewny. Napiszcie, słuchajcie mi w komentarzach, gdzie wszystkie cztery karabiny były umiejscowione w PZL-ce. Mała owiewka. Jest to ta sama owiewka, co z innych modeli, tylko tutaj już kabina otwarta i miejsce dla pilota. Może sobie tam siedzieć i obserwować pole walki, sterować naszą maszyną. Podsumowanie. Coś pięknego. Absolutnie najwyższa ocena, najwyższa rekomendacja. Polaku musisz mieć. Tak? Tak mógłbym to podsumować. Owszem, na takim już bardzo dociekliwym poziomie musiałbym odjąć jeden punkt na przykład za tam obrócenie tej szachownicy na poziomie druku oraz za niezbyt precyzyjny nadruk na torsie figurki. Według mnie pewnie będą egzemplarze, które po prostu będą ostrzejsze, tak? Natomiast ogólnie cały model, jego konstrukcja, jakość klocków, no w ogóle to, jak on wygląda, jak dobrze jest odwzorowany, no to wszystko jest na najwyższym poziomie i przy tej okazji chciałbym bardzo pogratulować i podziękować firmie COBI w ogóle za ten model.
Dostarczył mi on wielu takich pozytywnych odczuć i na pewno będzie miał, no ten model będzie miał jakieś swoje szczególne miejsce tutaj na wystawie i on nie zostanie nigdy rozmontowany. No ewentualnie zostanie jakoś delikatnie udoskonalony, jeśli uda mi się znaleźć jakieś miejsca jeszcze do udoskonalania. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia już wkrótce. Cześć!